Witam. Jak już widzieliście na moim kanale, troszkę się ostatnio działo. Bo jak nie widzieliście, to zapraszam do pooglądania. Byliśmy na starcie rajdu Kogucika. O, grzmi. Miałem trochę porobić coś na dworku, ale na całe szczęście pada, bo deszcz potrzebny i też fajnie. To nagramy zdobyte fanty. To z rajdu Koguta. To z Ultras. Yy, o. Widać coś? Nie widać. Wejścióweczka na Ultras, który odbył się w miniony weekend. Filmików tam trochę nawrzucałem, trochę takie chaotyczne, ale ja tak jakoś lubię nagrywać z ręki, żeby to było, że idziecie ze mną, że są tłumy, przebijam się, wiem, że byłoby lepiej z fajerwerkami, jak to powtarzam, z przejściami, mignąć tu, coś dodać, tamto wyciąć, ale myślę, że taki sposób nagrywania jest <clears throat> bynajmniej dla mnie ciekawszy, gdyż każde autko można coś tam obejrzeć. Starałem się jak najbardziej tam jakoś ponagrywać te autka, żeby tam coś było widać. Także no starać się jakoś obchodzić, no wiadomo, tłumy, mega tłumy, bo trzeba było być tam na jakiś, nie wiem, press day czy coś, żeby tam nikogo nie było, na takiego czegoś nie ma i też pewnie zwykłego takiego zjadacza chleba, nagrywacza, puszczacza na YouTube, bo ze mnie tam żaden youtuber, po prostu e, zwykły kanalik taki sobie dla przyjemności otworzony, e, to może to by się tam jakoś udało, no ale w tych tłumach, w tym wszystkim to po prostu no masakra. E, to z Ultras. E, takie zapachy, e, Drift Team. Dodam jeszcze jak zwykle, że nie jest to żadne lokowanie produktu, ani reklama. Kupiłem, nie dostałem. To jest z rajdu Kogucika, tutaj u nas w Oławie kupione. E, z takiego stanowiska. Patrzcie, fajne, do powieszenia. Jak wiecie, ja mam zajoba, także zawsze coś przyniosę. Tu taki fajny mustasiek. Nie będę wam wokółko pokazywał, co ja tam mam ponawieszane z tymi mustangami wszędzie, bo, bo mam. To jest też mustasiek. Taki w ramce folii, sorki, odbija się trochę światło, ale myślę, że widzicie. No i takie naklejeczki na tablicę do kolekcji. Esso, Texaco, tam Route sześćdziesiąt sześć. Czy tam jakoś. Nie będę tu udawał Amerykanina. To zapachy, Drift Team. Fajny drifcik tam był, także trochę tam coś nagrałem. Nagrałem też z drugiego piętra stadionu Tarczyński, Wrocław Arena. Także to jest, to są fanty z Kogucika. A tutaj z takiej firmy sobie kupiłem do wypróbowania, bo dla mnie jest to żadna reklama, do wypróbowania kosmetyki samochodowe.
Pierwszy raz się zetknąłem z tą firmą, dostałem taki fajny katalog. To w katalogu, z tego co przejrzałem, wszystko jest fajnie opisane, numery, co do czego, jakie pady miękkie, grube ścierki, maszyny polerskie rotacyjne. Zwykle kiedyś myślałem, żeby sobie kupić, ale wiecie, no to by trzeba było mieć jakiegoś trupka, żeby się trochę podszkolić, jakieś tam perfumy samochodowe, jakieś takie yy, różne dressingi, nie dressingi, pasty polerskie, o krwawa, krwawa Mary, ta, krwawa felga, yy, no i tego typu właśnie takie rzeczy. Ja sobie kupiłem yy, taki dressing do plastiku, bo to wiecie, czernidłem można robić, podobno to jest na jakiejś bazie polimerów i po prostu on wnika i dłużej jest, bo ja mam gdzieś tutaj taki e, oto czernidło, e, no też fajne, no nałoży się, jakiś tam efekt się trochę utrzymuje, ale to szybko schodzi, e, no przepoleruje się e, i też fajnie wygląda. Tu dostałem gratisowo e, takiego szybkiego czyściciela. Psik, psik, wycieramy gdzieś na pokazie czy coś i, i już jest. Tutaj kolejna jakaś ulotka. Powiem Wam szczerze, nawet y, za bardzo tego nie wyciągałem, bo byłem w pracy później i dopiero tak to ogarniam. Jeszcze mi dzisiaj ząb napier, nie chcę przeklinać, ale napierdala. Także coś tam nagram, to trochę zapomnę o tym bólu. Chciałem gdzie coś zrobić No i tutaj sobie wziąłem syntetyczny wosk w sprayu, taką dużą butlę. Powiem wam, no ja używam dużo, lubię woskować, lubię jak to się lśni, polerować. Ostatnio yy, potwora pięć zero całego przeleciałem takim fajnym mleczkiem też. Yy, chcę poznać te produkty, bo przeważnie używam jakiejś tam tenzji. Yy, mam całe tu zestawy od nich, też jest dobre. Dodam kolejny raz, to nie jest reklama ani lokowanie produktu. No i aplikator, czy jak to się tam zwie fachowo, ja nie jestem detailerem, to nie wiem. Jak coś to mnie poprawcie. Jest jak jest, ja się tam nie będę przejmował, czy ja to dobrze wymawiam, czy źle, nie każdy musi być uczony. Parę cukierków, tam jakieś chłopaki dorzucili, fajna atmosfera. Co roku organizowane we Wrocławiu, teraz jakoś chyba przez pandemię, przez tą pandemię jakoś nie było. Ale w tym roku był to jakbym miał nie pojechać. Niestety na American Cars Manii nie będę. No niestety, nie wszędzie można być, zawsze, znaczy się zawsze, no w, w trzy razy chyba, czy trzy, trzy edycje się odbyły we Wrocławiu na stadionie też Tarczyńskiej Arena, teraz będzie w Katowicach. Niestety mi to nie po drodze, nie, nie, nie jakoś mi to nie, nie wgrało się, więc szkoda, bo to mówię, no moja miłość i pasja, no ale niestety nie dam rady tam podjechać. No ale cóż, z Oleśnicy tam jakieś też, w Oleśnicy było też fajnie na tej trawie.
Też tam jakieś śmieszne moje filmiki, jak to po mojemu nagrywane, powrzucane, także coś tam zawsze możecie zerknąć. A nie, to nie i też dobrze. Także taka firma, popróbuję, nic jeszcze nie próbowałem, przy Was dopiero to wyciągałem z reklamówki, naprawdę. Po niedzieli, bo byłem w niedzielę, tutaj z Koguta. Fanty będzie na tablicy, co przyklejać, to gdzieś tam może w, w drugim garażu, gdzie stoi Rubin, no tak go nazywam, bo to kolor Ruby Red, to tamten Mustang szóstej generacji, może coś jak się popiankuje, właśnie trzeba się wziąć za piankowanie, bo mnie zima zastanie, a Polynor nie położony. Wszystko czeka. Także tak sobie kupiłem, to zakupiłem, to zakupiłem, to dostałem gratis, jakieś cukierki gratis i taki aplikatorek gratis. I także i taki jeszcze katalog, tak jak wam pokazywałem, z różnymi tam duperelkami. Twardość padów, tam różne takie rzeczy o, do kół, jakieś tam opisy w skrócie, szczotki do czyszczenia, felg. Także troszkę coś można się z tego dowiedzieć. A może i nie dowiedzieć. To paragon, to tam was nie interesuje. No i tak to, tak to wygląda. No cóż więcej. Na chwilę obecną to by było wszystko. Trochę tam tego nawrzucałem. Yy, rozpórkę do szóstej generacji to tam filmik macie. Też trzeba się za nią wziąć. No trochę mi się tego wszystkiego zbiera. Trzeba ją tutaj ładnie wykleić, zamontować. Komorę silnika tam sobie muszę trochę, jak to ja, doczyścić. Także co? A, dzisiaj koszulka nie z Mustangiem, ale też bardzo fajna. O, tak jest. Pierdolić system. I także tak to jest. O, jeszcze wam raz może pokażę. Taki mustasiek. Kurczę, mogę to z folii wyciągnąć. O, fajny. I tutaj można to nazwać świętą trójcą. Mustang, Camaro, Mustang, Camaro i Dodge. No, przydałaby się jeszcze Corvette, no ale jest co jest. Też, też jest fajne. O, grzmi. Dobrze, że pada. No cóż, to by było na tyle. Coś tam jeszcze powrzucam, jak zawsze. Jest u mnie na kanale, jak jest i mnie się tak podoba. Dobra. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się do następnego.